Hej, siemanko, to Miazga16, witam was w kolejnej recenzji napojów na kanale. Napojami recenzowanymi dzisiaj będą Dr. Vity. Są to takie izotoniczne, witaminowe napoje, także najpierw omówmy tutaj smaki. Tutaj mamy smak grapefruita i aloesu, bardzo ciekawy smak, mam nadzieję, że to będzie. To chyba będzie, myślę, zwycięski smak, ale zobaczmy tutaj, co mamy. Mango, cytryna. Zacznijmy od tego, tylko muszę to najpierw odkręcić, także małe cięcie. Po odkręceniu okazało się, że napoje mają też takie sreberka. A kolejne zabezpieczenie. Pierwszy raz widzę, żeby napoje miały coś takiego. Czekajcie. O. O, jest, udało się. Tu drugie jest tutaj. Dobra. Wkurwiające zabezpieczenie, czekajcie. Także pozbyłem się już zabezpieczeń. Zaczynamy od mango cytryny. Mango cytryna, całkiem niezłe, smakują tak bardziej naturalnie. Naprawdę, smakują owocami. A teraz spróbujmy grapefruit i aloes. Mamy zwycięzcę. Bardzo dobry aloes, naprawdę z grapefruitem to jest po prostu sztos. Złączenie grapefruita i aloesu to jest majstersztyk. Mango cytryna też dobry smak, ale ja wolę bardziej aloes. Jakoś tak bardziej upodobałem sobie smak aloesu. Po prostu aloes jest kozak. Aloes jest przede wszystkim bardzo zdrowy. Także preferuję bardziej ten pomarańczowy napój, czyli smak grapefruit aloes. Ten napój dostaje ode mnie ósemkę, a ten siódemkę. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie zmierzone testowanie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na poprzedni filmie, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. I nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema, do następnego. I tutaj nota ogólna dla tych napoi to wychodzi tak gdzieś 7, tak gdzieś 7,5, także elo.